Największy piracki serwis udostępniający seriale i filmy online został zamknięty. W piątkowy wieczór użytkownicy Kinomaniaka zastali na stronie tylko napis The End. Serwis Kinomaniak TV pozwalał na oglądanie produkcji filmowych oraz telewizyjnych niedostępnych w Polsce za pośrednictwem legalnych kanałów dystrybucji. Z serwisu korzystały setki tysięcy polskich internautów. Sam profil strony na Facebooku miał ponad 400 tysięcy fanów. Serwis nie miał praw autorskich do udostępnianych przez siebie filmów i seriali. Jego działanie opierało się na luce w polskim prawie, które nie uwzględnia karania za oglądanie streamingu nielegalnych treści. Wcześniej Kinomaniak TV zniknął z sieci w styczniu ubiegłego roku. Jednak wtedy użytkownicy zostali poinformowani, że zawieszenie działania serwisu jest tymczasowe. Tym razem właściciele strony nie zostawili żadnej informacji. Nie można się też z nimi skontaktować. To prawdopodobnie definitywny koniec portalu. Bardzo możliwe, iż zamknięcie Kinomaniaka pociągnie za sobą kolejne portale podobne do jego tematyki.